Witam wszystkich. W tym odcinku zajmiemy się malutkim komputerem ZX-81 brytyjskiej firmy Sinclair. Pojawił się w roku 1981. Można było go kupić w dwóch wersjach, jako gotowy komputer oraz w zestawie do samodzielnego złożenia. Osoby, które nie dysponowały wystarczającą ilością gotówki, natomiast posiadały ludownicę, mogły spełnić marzenie o swoim pierwszym komputerze. Jak widać, komputer ten jest naprawdę niewielki i był w latach 80. najmniejszym i prawdopodobnie najtańszym komputerem na świecie. Gotowy komputer kosztował około 70 funtów, a zestaw niecałe 50 funtów. Biorąc pod uwagę inflację, byłoby to na dzień dzisiejszy około 1380 zł za gotowe urządzenie oraz 990 za zestaw. Sprzedanych zostało 1,5 miliona egzemplarzy, głównie w Wielkiej Brytanii. Na świecie odegrał jednak również dość istotną rolę. Często pojawiały się klony z licencją czy też bez. W Ameryce znany był pod nazwą Timex Sinclair 1000, gdzie firma Timex Corporation zajmowała się jego licencyjną produkcją i rozpowszechnianiem na rynek amerykański. ZX-81 zakupywany był głównie przez osoby, które stawiały swoje pierwsze kroki w dziedzinie IT, w skrócie Information Technology. Był właśnie tym urządzeniem, od którego dla większości ludzi zaczynała się wówczas wielka komputerowa przygoda. Z punktu widzenia gracza był on absolutnie nieinteresujący, ze względu na jego ograniczenia sprzętowe, to znaczy tylko 1 KB pamięci RAM, brak dźwięku, czarno-białą grafikę oraz brak portów joystickowych. Ograniczenia te umożliwiały w zasadzie tylko okrojoną obsługę Basica. Korzystanie utrudniała dodatkowo kiepska i mała foliowa klawiatura, która nie posiadała konkretnego punktu aktywacji przycisków, więc nie za bardzo było wiadomo, czy się coś nacisnęło, czy też nie. Trzeba było wędrować wzrokiem z klawiatury na ekran i z powrotem, by upewnić się, czy klawisz został faktycznie naciśnięty. Ciekawostką jest również to, że klawisz spacji był wielkości innych klawiszy i znajdował się w prawym dolnym rogu, co nawet na tamte czasy było ewenementem. Programowanie w Basicu było jednak wygodne, bo po naciśnięciu danego klawisza wyświetlały się całe komendy Sinclair Basic i znacznie przyspieszały pracę. Pomysł ten powędrował później do następcy ZX Spectrum.
Przyjrzyjmy się teraz komputerowi dokładniej. Z lewej strony znajduje się wyjście TV, wyjście oraz wejście do magnetofonu, podłączenie 9-woltowego zasilacza na prąd stały. Z prawej strony nie ma nic do odkrycia. Z tyłu znajduje się tylko 46-polowy port rozszerzeń, gdzie podłączało się na przykład drukarkę, a przede wszystkim rozszerzenia pamięci. Pamięć można było rozszerzyć maksymalnie do 64 KB. Ze względu na wysoką cenę najczęstszymi rozszerzeniami były jednak 16-kilobajtowe moduły. Większość programów i gier korzystała właśnie z takiego modułu i bywał on pierwszym zakupionym dodatkiem dla ZX81. A teraz zobaczmy, jak to wygląda w środku. Na płycie, jak widać, cudów nie odkryjemy. Jej nieskomplikowana budowa umożliwiała złożenie ZX81 w domowych warunkach przy minimalnych kosztach. Zakup podzespołów nie sprawiał żadnego problemu, ponieważ poza chipem ROM komputer składał się ze standardowych części, tanich i łatwych do nabycia. Na płycie znajdują się modulator TV, wejście, wyjście do magnetofonu, który był nośnikiem danych dla tego systemu, zasilanie, 1 KB pamięci RAM podzielony na dwa chipy, Sinclair Logic Chip ULA. Podczas gdy inne firmy dzieliły poszczególne zadania pomiędzy wyspecjalizowane chipy, Sinclair poszedł własną drogą i ze względu na oszczędności połączył je w jeden. Jakkolwiek manewr ten spowodował znaczne obniżenie kosztów produkcji, przyczynił się negatywnie do wydajności komputera. Zadaniem chipu było sterowanie klawiaturą, obsługa pamięci, portu rozszerzeń oraz magnetofonu. Był on również chipem graficznym i posiadał dwa tryby. Tekstowy 32 na 24 znaki oraz graficzny 64 na 48 bloków, bo moim zdaniem punktami nie można było tego nazwać.
Oba tryby posiadały tylko dwa kolory, czarny i biały. Chip ten miał znacznie więcej funkcji. Był koordynatorem wszystkiego, co i z jaką prędkością działo się na płycie. Przejdźmy teraz do chipa ROM. Na tym 8-kilobajtowym chipie zapisany jest system operacyjny oraz Sinclair Basic. W przypadku tej właśnie płyty mamy do czynienia ze zmodyfikowanym 64-kilobajtowym chipem, który został później wbudowany, ale to już zupełnie inna historia. Na koniec został już nam chip Zilog Z80 o takcie 3,5 MHz. Ten 8-bitowy procesor produkowany był już od roku 1976, a wzorował się na Intelu 8080. Jest to chyba najbardziej znany procesor lat 80. i produkowany jest do dzisiaj. Kiedyś znajdował się w wielu komputerach i konsolach do gier. Był wykorzystywany m.in. jako procesor główny np. w Amstradzie CPC, w Commodore 128 jako koprocesor, w automatach arcade np. Neo Geo jako procesor dźwięku i tym podobne. Dzisiaj znajduje się na przykład w pralkach, autach, sprzęcie audio-wideo, IT itd. Oczywiście od razu nasuwa się pytanie, po co dzisiaj używać 8-bitowego starego procesora? Odpowiedź jest prosta. Jest niezawodny, prosty w programowaniu, bardzo efektywny, zadowala się 5 V i pracuje w temperaturach od minus 55 do plus 125 stopni Celsjusza. Wydaje mi się, że zasłużył sobie on na własny odcinek, bo jest to zbyt obszerny temat. Ale przejdźmy teraz do tematu, który nas najbardziej interesuje, mianowicie gry na ZX81. Z tego co już wiemy, komputer ten nie był pierwszym wyborem dla gracza, ale zobaczmy, czy pomimo to można było być z nim szczęśliwym w tej kwestii. Gry znajdowały się oczywiście na kasetach, a wgrywało się je przy pomocy zwykłego magnetofonu. Dzisiaj funkcję tę przejmie mój stary telefon.
Już na pierwszy rzut oka widać, że Crazy Kong jest kiepską adaptacją znanej gry Donkey Kong. Sterowanie oczywiście przy pomocy klawiatury, więc można się szybko zamotać. Poza tym, by wejść na drabinkę, trzeba trafić na tego magicznego piksela, co naprawdę nie jest proste. Grafika jest minimalistyczna, no i oczywiście miganie obrazu denerwuje, ale to już urok tego systemu. W gruncie rzeczy jednak dość udana adaptacja i pomimo złego sterowania można naprawdę fajnie się zabawić. Froggera chyba przedstawiać nie muszę. Naprawdę dobra adaptacja na ZX81, nawet sterowanie pasuje, bo używa się głównie trzech klawiszy, które są wygodnie umiejscowione. Grafika ok. Gra niestety jest trochę za łatwa, ponieważ nieraz powinnam zginąć, skacząc obok tratwy, jednak zawsze w dziwny sposób przeżyłam.
Podsumowując, dla graczy nie polecam. Przyznam się jednak, że gry swój urok mają i gdybym nie miała alternatywy, to z pewnością używałabym go częściej, nawet i do grania. A teraz dziękuję już za uwagę i zapraszam do oglądania następnych odcinków.